Barbara ma szczęście, ma całą miskę popcornu. Nick ma trochę mniej, ale mu to nie przeszkadza. Z kolei Julie ma pecha, ma tylko jedno ziarenko. Julie, zaczynaj! Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Gdzie jest moja prostownica? Właśnie tego mi trzeba. Szybko i pysznie. Super, ja następny. Też zamierzam szybko zrobić ten popcorn. Nikt nie mówiłeś, że pracujesz jako szef kuchni. Notujcie przepis, bierzemy patelnię i wsypujemy na nią ziarna popcornu. Czekamy kilka minut i gotowe. O, dziewczyno, uważajcie! Wow, Nick, to jest naprawdę wybuchowy przepis. A ja mam swój własny sposób na robienie popcornu. Mieszamy kolę z sosem tabasco i dajemy ją do wypicia naszemu przyjacielowi. Coś jest z nią nie tak. Dlaczego tak piecze? Aaaa! Właśnie tego potrzebowałam. Dzięki, Nick. Piecze, piecze! To jest takie dobre. Barbara i Nick mają tak dużo żelkowych oczu, a Julie ma tylko jedno. Tak mało? Dobrze ci tak. Nick, jeśli nie zauważyłeś, Julie nie jest w nastroju do żartów, więc dostaniesz za swoje. Nie musisz od razu mnie bić. Będę musiał się na tobie odegrać. Nick, co ty znowu wymyśliłeś? Wyciskasz ketchup do oka, to okropne. Julie, możesz zjeść moje oko. Proszę. Co? To naprawdę twoje oko? Tak, trzymaj. A, zabierz to ode mnie! Barbara, uważaj, zjadłaś oko Nicka. Tylko nie to, uratuję cię. Ostrożnie. Filiżanka mocnej kawy o poranku jest właśnie tym, czego potrzebuję. Co to jest? To oko, a! Ale z was żartownisie. Teraz moja kolej. Jakie to pyszne, mogłabym jeść to bez przerwy. Co za apetyt! Teraz moja kolej, włączam tryb turbo. Pyszności. Ojej, Nick, zjesz to wszystko na raz? Mógłbyś przynajmniej podzielić się z dziewczynami, są takie głodne. Tylko jedno oko, proszę. Nie są moje. Nick, nie możesz jeść tylu żelkowych gałek ocznych naraz. Już za późno, teraz masz oczy dookoła głowy. Fu, nie zjem tego, zabierzcie to ode mnie. Jedna porcja, poradzę sobie z tym. Co to jest? Weźcie się w garść, dacie sobie radę. Zacznę pierwsza. Barbara, to nasiono, nie jedz go, musisz je zasadzić. Ostrożnie.
Uważaj, gdzie wyrzucasz ziemię. Zaraz cię zasadzę. Rośnij. No dlaczego nie rośnie? Musisz trochę poczekać, daj mu czas. Zacznę. Najważniejsze, żeby zjeść to szybko, tak aby nie poczuć smaku. Obrzydliwość, muszę natychmiast to czymś popić. To jest to. Pożyczę, muszę pilnie podlać mój kwiatek. Rośnij! Trzęsienie ziemi, kryjcie się! Nie martwcie się, to tylko kiełkujące nasionko Barbary. Ma teraz swój własny krzak brokułów. Dobrze ci tak. To jest okropne. Nienawidzę brokułów. To straszne. Barbara powinna się umyć twarz. A ty jeść brokuły. Nie, tylko nie brokuły. Mam pomysł, jak się ich pozbyć. Patrzcie, tam jest ośmiornica. Julie, wiesz, że wszyscy oszuści zostaną ukarani prędzej czy później. Zwłaszcza, że Nick już przygotował dla ciebie karę. To było pyszne. No to masz dokładkę. Nie, tylko nie to. Następnym razem nie będziesz oszukiwać. Wow, frytki! Wszyscy są tacy szczęśliwi. Przecież są pyszne. Chociaż nie, Julie ma pecha, ma tylko jedną frytkę. Jest pyszna, ale... tak mało. Chcę więcej. Teraz moja kolej. Daj mi kilka frytek. Co? Chociaż jedną. Jasne, proszę bardzo. <laughs> Ha, uwierzyła. Dam ci nauczkę. Julie doda keczupowi Barbary bardzo ostrego smaku. To okrutne. A, jak to piecze! To jest takie ostre! Dlaczego we mnie? Dobrze wam tak. Barbara, musisz natychmiast się czymś ochłodzić. Tylko nie keczupem. Od razu lepiej. Dobra, dla mnie wystarczy tyle keczupu. Nick, uważaj na swoje frytki, bo nie zostanie ci ani jedna. Co? Bardzo smaczne. Dzięki, Nick. Zjadłaś wszystkie moje frytki. A masz. Nick, nie denerwuj się, następnym razem będziesz ostrożniejszy.
Wow, jaka duża paczka Pringles. To jest szczęśliwy dzień Nicka. A Barbara ma całą piramidę. To niesamowite. A Julie ma tylko jednego chipsa i to malutkiego. Zamierzam to naprawić. Tak lepiej. To jest pyszne. Nick, teraz twoja kolej. Co? Nie chcą się otworzyć. Ostrożnie, nie złam sobie zębów. Mam piłę na takie okazje. Uważaj, tylko nas nie przepiłuj. Wystarczy kilka cięć i puszka otwarta. Patrzcie! Nick, otwieraj buzię szeroko, chipsy lecą do ciebie. Wreszcie, są pyszne. Uważaj, Nick, padnij! Auć! Nick, nic ci nie jest? Chyba nie. Dobra, to teraz ja zacznę jeść moje chipsy. Wow, Barbara, co za apetyt! Uważaj, gdzie rzucasz! Jakie to pyszne! Coś mnie ominęło? Nick, lepiej zostań pod stołem, Barbara świetnie się tu bawi. Julie, padnij! Nie dam rady się na to nabrać po raz drugi. O, jesteś przygotowana, a Nick nie. Uwaga na trwającą budowę! Barbara, lepiej trzymaj swoją wieżę. A! Udało się! Co się stało? Julie, znowu masz pecha, tylko jeden cukierek. W przeciwieństwie do Nicka, on ma cały talerz Skittlesów. Wow, a Barbara ma cały zestaw wszystkich kolorów. Tylko jeden i to taki mały. Cicho, mam pomysł. Julie, nie jestem pewna, czy to zadziała, ale warto spróbować. Ojej, wspaniale! No tak lepiej. Wow. To jest pyszne. Mogłabym jeść Skittles bez przerwy. To niesamowite. Nick, teraz twoja kolej. Zobaczcie, co umiem. Jesteś pełen niespodzianek, ale powinieneś jeszcze troszkę poćwiczyć. O nie, moje cukierki! Wiem, kto ma ich o wiele więcej. Nick, nie sądzę, żeby Barbarze spodobał się twój pomysł. Najważniejsze, żeby nie zauważyła. Spadaj stąd! Auć! To wszystko jest moje! Od którego smaku powinnam zacząć? Tego albo tego? Nie, chcę ten. Nie mogę się zdecydować, to takie trudne. Wiem!
Co to jest? Loteria, która pomoże mi wybrać kolor. Otwieramy. Chodź tu. Mam! Zielony, zacznę od niego.
Okay.
To jest pyszne. Uwielbiam Skittles. Chciałabym spróbować wszystkich smaków naraz. Jakie to pyszne. Ciekawe, co my tu mamy? Co to? Wow! Ojej! To gigantyczny cukierek! Jest ogromny i musi być niesamowicie pyszny. Taki jest, jest naprawdę dobry.
Okay.
I w środku ma niespodziankę. Dziewczyny, podstawcie ręce, wystarczy dla wszystkich. To Twixy są pyszne.
Okay.
Uczestnicy nie mogą się doczekać, kiedy rozpoczną challenge. Ja pierwsza. Możesz bardziej uważać? Mam pomysł. A, to piła! Julie, uważaj, zaraz tu wszystkich przepiłujesz. Gotowe! Ups. To jest pyszne. Mogłabym to jeść bez przerwy. Julie, jesteś tak brudna, że musisz natychmiast umyć twarz. Ja następna. Wow, tak szybko pozbyłaś się opakowań. Świetnie. To jest pyszne, ale czegoś tu brakuje. Ciepłe mleko będzie w sam raz. Ojej. Wow, to prawdziwy koktajl czekoladowy. Idealne połączenie. No to teraz ja. Wow, masz prawdziwą ścianę z Twixów. A teraz zamierzam ją przestawić. Gdzie są moje materiały budowlane? Nutella, to co trzeba. Zbuduję prawdziwy wieżowiec z Twixów. Nick, nie powinieneś zostawiać dziewczyn z Twixami. A co się dzieje? Nie! Nick, nic ci nie jest? Nie, przecież mam kask.
Dziewczyny, chcę pierwsza otworzyć pokrywkę. Ciekawe, co tam czeka. To wszystko? Nigdy nie widziałam tak małego kinderka. To dopiero pech. A ja dostałam kinder niespodziankę w normalnym rozmiarze. Wow, ale to Candy ma największego farta. O tak, możecie mi zazdrościć. Zgodnie z zasadami, ta, która ma najmniej szczęścia, je pierwsza. Betty, zaczynaj. Jak mam odkleić opakowanie od takiego małego jajka? Chyba będę musiała użyć specjalnego narzędzia. Penseta będzie okej. Muszę to robić ostrożnie. Można próbować. Przepyszne. Szkoda, że mój kinder tak szybko się skończył. Ale może spróbuję kinderka Suzy. Nie ma mowy. Poradzę sobie z moim jajkiem bez ciebie. Tam w środku chyba jest jakiś prezent. Ciekawe, co to. Zjem troszkę czekolady i się dowiem. Oto i długo oczekiwana kapsułka. Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. To obrzydliwe! Ten potwór był w pobliżu czekolady? Ochyda! Czemu tak krzyczycie? To prawdziwy przysmak. A tak przy okazji jest pyszny. Rewelka. Paluszki lizać. Chyba oszalałaś. Nadszedł czas na otwarcie największego jajka w dzisiejszym challenge'u. W tym przypadku rozpakowanie będzie trwało dłużej niż u was. Muszę tylko wymyślić, jak dostać się do środka. Nie mogę przełamać tej grubej warstwy czekolady rękami. Będę musiała użyć młotka. Bum! Gotowe! Zobaczmy, co czeka na mnie w środku. Ale słodziak! Zobaczcie, jaki jest uroczy. Teraz będziesz moim przyjacielem. Cześć! Podczas gdy Candy bawi się ze swoim nowym kolegą, możemy podkraść jej czekoladę. I delektować się jej smakiem. O tak, to niesamowite! Rewelka! Uwielbiam czekoladę. Stop! A gdzie jest moja czekolada? Dziewczyny, jak wam nie wstyd? To naprawdę chamskie. Tym razem to ja pierwsza otworzę. Patrzcie, to lizak. A w środku jest ryba? To obrzydliwe. Niby jak mam to zjeść? Będziesz musiała. Zobaczmy, co ja mam. O nie, ja mam lizaka ze skorpionem. To przerażające. Chyba wszystkie mamy pecha. Mój lizak jest mniejszy, ale w środku ma paskudną muchę. Właśnie ty jesz pierwsza, smacznego. Kto wymyślił tę głupią zasadę? Dobra, im szybciej, tym lepiej. Chwila, gdzie jest mucha? Fu, latała w moich ustach. Co może być bardziej obrzydliwego?
Suzy, teraz ty musisz spróbować skorpiona. Nie mam wyjścia, ale naprawdę nie chcę. Swoją drogą sam lizak smakuje naprawdę dobrze. Tak dobrze, że po prostu nie mogę się od niego oderwać. Suzy chyba zapomniała o niespodziance w środku. Pyszka! Co ja mam na języku? To okropne! Jak mogłam o nim zapomnieć? Aj, uszczypnął mnie! Spadaj stąd! Candy, twoja kolej. Jak zjeść lizaka bez dotykania ryby? Dziewczyny, teraz was rozumiem. Ten lizak jest naprawdę pyszny. Tylko że jest tak duży, że nie daje zapomnieć o rybie. Mam pomysł. Trzeba go rozbić młotkiem.
Okay.
Hop! I gotowe. Teraz mogę cieszyć się moim smakołykiem w spokoju i nie bać się, że ta ryba znajdzie się w moich ustach. Bardzo smaczny lizak. Mogłabym takie jeść do końca życia. I nawet nie dotknęłam ryby. To nie przejdzie. Będziesz musiała jej spróbować. Jak to musiała? No najwyraźniej naprawdę muszę. Wezmę gryza. Fu, ochyda! To nie wystarczy. Trzeba zjeść całą, aż do ości. Znam sposób, żeby zrobić to szybko. Fu, to było obrzydliwe, ale dałam radę. Ej, nie rzucaj ośćmi! To było bardzo nieprzyjemne. Przepraszam, nie chciałam. Dziewczyny, tym razem ja pierwsza otworzę pokrywkę. Hurra, no wreszcie smakołyk! Twix to mój ulubiony baton. Mój też, tylko dlaczego jest taki mały? Bo ja dostałam największego. Jest nie tylko duży, jest ogromny. Candy, nie smuć się.
Okay.
Ty zjesz go jako pierwsza. No dobra. Twix jest naprawdę pyszny, więc nawet taka mała porcja mnie cieszy. Aby nie pobrudzić sobie rąk, będę jeść pensetą. Mniam. Kto następny? Betty? Twoja kolej.
Okay.
No nareszcie. Tylko pozbędę się opakowania. Ej, co ty wyprawiasz? Dlaczego rzucasz we mnie śmieciami? Przepraszam, po prostu nie mogę teraz myśleć o niczym innym, jak tylko o tym wielkim batonie. Jaki pyszny! Uporam się z nim w mgnieniu oka. Mniam, mniam.
Możesz jeść ostrożniej? Kawałki czekolady latają we wszystkich kierunkach. O, jestem taka pełna, ale to było dobre. Czemu jesteście takie brudne? Zgadnij. Jesteśmy całe w twojej czekoladzie. Przepraszam, chciałam tylko zjeść batonika tak szybko, jak to możliwe. Ale go nie zjadłaś, dokończ. Może zastosuję taktykę Candy, wtedy kiedy jadła rybę. Może zadziała. Wspaniale! Jakie dobre, ale chyba coś jest ze mną nie tak. Teraz jesteś żyrafa Betty. Wyglądasz przezabawnie. Przestań się śmiać. Lepiej zjadaj swojego Twixa. Z łatwością. Z moimi batonikami rozprawię się w mgnieniu oka. Mogę zjeść dwa naraz. Albo patrzcie! Twixy wyglądają jak kły. Fajnie, co? Betty Boo! Ale się boję. Nie wyglądasz jak wampir. Dobra, wystarczy tych żartów. Wolę po prostu delektować się pysznymi czekoladkami. Co za uczta. Tak dawno miałam ochotę na Twixy. Myślę, że było fajnie. A najfajniejsza ze wszystkiego jest Betty. Jak tu pięknie. Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak, szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta. Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia.
Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma. Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma. Twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej. Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co ty wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje. Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę.
Świetnie. Jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda. Jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz. Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie. To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki. To jest takie kwaśne. Ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać i teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają. Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. Tak fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas cię zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże.
Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda! O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie.